Dzień dobry, Regina Szulc-Andrzejewska, Polska Agencja Interaktywna. W tym szkoleniu pokażę, w jaki sposób zarządzać stroną akcja relacja kropka p l, w jaki sposób zmieniać treści, dodawać nowe treści i edytować poszczególne elementy strony. Rozpoczniemy od strony głównej. Tutaj po lewej stronie w menu wybieramy strony, wszystkie strony. I w tym miejscu znajdują się treści tak naprawdę wszystkich podstron, które znajdują się w domenie akcja relacja kropka p l, czyli bio, blog, home, czyli wiadomo strona główna i tutaj różne regulaminy, polityka prywatności, wszystkie podstawowe dane. Żeby edytować stronę główną, wchodzimy tutaj w link edytuj w Elementorze i po załadowaniu pokazuje nam się strona niemal taka, jaką widzi docelowo użytkownik. Chwilkę trwa, zanim się ten edytor graficzny załaduje, o, ale już go tutaj mamy. U góry mamy slider. W dalszej części szkolenia pokażę, w jaki sposób tym sliderem zarządzać, jak dodawać, usuwać elementy w sliderze. Następnie mamy sekcję tekstową. W momencie, kiedy tutaj klikniemy na element, po lewej stronie pojawiają nam się parametry tego elementu i tutaj mamy na przykład tytuł, który możemy sobie zmienić. Analogicznie tutaj mamy cenę, również możemy ją zmienić, zarówno tą, jak i tą. Dokładnie w taki sam sposób zmieniamy opis. Możemy także zmienić ten tekst albo tutaj odliczanie zrobić do innej daty. Następnie mamy przycisk. Tutaj możemy wybrać odnośnik do innej podstrony, a także do jakiegokolwiek innego elementu, na przykład taksonomii, czyli na przykład kategorii bloga. Kolejna sekcja dokładnie działa tak samo, czyli tutaj możemy zmienić sobie tą treść, tą treść. Możemy także zmienić obrazek, jeżeli będzie taka potrzeba. Ten element cały jest to element generowany dynamicznie, w związku z czym tutaj nie ma potrzeby żadnych zmian. Produkty, które zostaną przypisane do odpowiednich kategorii, pojawią się tutaj dynamicznie.
Dział w mediach to są obrazki. Też jeżeli będzie potrzeba wymiany któregoś, klikamy i tutaj wybieramy inną grafikę. Opinie Google są również generowane dynamicznie, ale jest to bardzo ważna sprawa. W momencie, kiedy klikniemy sobie, mamy do podania Google A P I Key, czyli klucz z konsoli Google, i Place I D, czyli I D miejsca, dla którego mają być opinie wyświetlane. Dopiero po uzupełnieniu tych danych opinie będą prawidłowo pobierane. Te kategorie tutaj są również generowane dynamicznie na podstawie tego, do jakich kategorii zostaną przypisane produkty. Możemy zmienić co najwyżej nagłówek i zamiast kategorii nazwać to w dowolny inny sposób. Facebook również jest podłączony i dynamicznie będzie się tutaj wszystko aktualizować. Pozwolę sobie wrócić teraz do kokpitu i przejdziemy do produktów. Produkty, jak sama nazwa wskazuje, po lewej stronie menu znajdziemy i mamy na chwilę obecną trzy rodzaje produktów. Jeden to jest produkt prosty, drugi to jest produkt z wariantami, a trzeci to jest produkt z P D F. Przykładem produktu prostego są pytaki. One tutaj nie mają żadnych dodatkowych parametrów. Jeżeli chodzi o produkt z wariantami, to mamy tu grę wstępną, która występuje w wariantach Basic i Deluxe. Jeżeli chodzi o produkt z P D F-em, to tutaj naszym przykładem jest w Krainie Zabawy, gdzie jest właśnie załączony P D F. Produkt, każdy produkt ma dwa poziomy edycji. Jeden to jest taki podstawowy, gdzie wpisujemy tytuł, ceny, załączamy zdjęcia. Drugi natomiast to jest graficzne ułożenie całej podstrony produktu. I na przykładzie pytaków od razu pokażę. Jak klikamy na nazwę albo na przycisk edytuj, to wchodzimy właśnie do tej edycji prostej. I tutaj tak, edytujemy tytuł, przypisujemy do odpowiednich kategorii. Tutaj wybieramy właśnie, czy produkt jest prosty, czy z wariantami. Podajemy cenę, ewentualnie cenę promocyjną. Następnie możemy ustalić, czy produkt jest na stanie, ewentualnie włączyć zarządzanie stanem magazynowym i podać konkretną ilość sztuk.
Jeżeli cena wysyłki produktu zależy od jego wagi i lub wymiarów, wówczas tutaj możemy te parametry także uzupełnić. Mamy tutaj również atrybuty produktu, status, czyli chociażby możemy zaznaczyć, czy to jest bestseller, nowość, promocja, reklama, czy do outletu należy. Kategoria, ale to nie jest ta sama kategoria, co kategoria produktów, to jest kategoria, która mówi nam, czy jest to produkt dla dzieci, czy dla dorosłych, a także możliwość wyboru płci i to również mamy dowolna, chłopiec, mężczyzna, dziewczyna, kobieta tutaj do wyboru. Możemy oczywiście dodać także swoje atrybuty. Jeżeli chcemy dodać nowy atrybut, to tutaj przycisk dodaj, podajemy nazwę i wpisujemy wartości, oddzielając takim znakiem. Po prawej stronie tutaj następnej kolejności mamy do uzupełnienia obrazek produktu. To jest ten obrazek główny, który jest widoczny zawsze jako na wszystkich listach, jako ten obrazek główny. Tu po prawej stronie dodajemy galerię obrazków i tu po lewej opis produktu. Opcja produktu to jest taka dodatkowa, dodatkowa, dodatkowy element i on służy do tego, że jeżeli w kategorii dany produkt chcemy wyróżnić, to w tym miejscu właśnie podajemy taki dodatkowy opis i logotyp, który ma się pojawić, jeżeli ma się pojawić. Już pokazuję, o co tu chodzi. Jeżeli mamy na przykład kategorię Love, to w tej kategorii, w tym elemencie głównym, o tym właśnie, mamy logotyp i mamy opis oferta specjalna. Jeżeli byśmy chcieli tutaj to zmienić, to właśnie podajemy, no przepraszam, oferta specjalna jest na stałe, tutaj pojawia się albo nazwa, albo właśnie logotyp. Tutaj jest dla gry wstępnej tylko logotyp, więc pojawia się logotyp, natomiast dla pytaków jest jako nazwa gry. Nie wiem, czy pytaki gdzieś są podłączone, zobaczymy, czy w Kids przypadkiem nie.
A to wówczas pojawia się wpisana nazwa. Jeżeli tu nie będzie dodany żadny obraz, żaden obraz, to będzie nazwa i w odwrotną stronę, jeżeli będzie załączony logotyp, nie będzie opisu, to będzie się pojawiał logotyp. Od razu może pokażę, gdzie się załącza, wybiera się dla jakiej kategorii co ma się wyświetlać. Tu po lewej stronie przycisk kategorie. Tu mamy listę kategorii. Zobaczmy kategorię chociażby właśnie Love. To wiadomo, mamy nazwę, uproszczoną nazwę. Jako miniaturkę mamy załączony ten obrazek, który pojawia nam się tutaj w tle. Mamy też wybrany kolor przewodni, kolor akcentów, czyli to jest między innymi ten kolor, który tutaj mamy jako, jako tło. I, i chociażby ten kolor jako akcenty, to już ta cena tutaj. I tu mamy kolor ceny, który się wyświetla tu, w innym wypadku jest domyślny. Grafika tła, czyli to, co się pojawia tutaj pod ofertą specjalną. I wyróżniony produkt wybrany właśnie z listy. Tutaj także możemy wybrać, w innym wypadku jest domyślna, grafikę bestselleru, czyli jakie ma być tutaj, tutaj tło. Domyślne jest takie fioletowe, ale jeżeli chcemy inny kolor, to właśnie w tym miejscu należy tą grafikę też załączyć. Na koniec oczywiście przycisk zaktualizuj. Wróćmy do produktów. Pokażę teraz drugą część edycji, czyli edytuj w Elementorze. Dla tych trzech rodzajów produktów są gotowe całkowicie szablony, w związku z czym tutaj w samych szablonach robimy tylko drobne zmiany na zasadzie edycji tekstu, ewentualnej zmiany koloru nawet, ale bez zmian całych sekcji, ponieważ te trzy szablony są kompletne i jeżeli chcemy dodać analogicznie, no to wtedy kopiujemy po prostu i dodajemy kolejny produkt i dopiero wtedy wykonujemy jakieś większe zmiany. Jeżeli chodzi tutaj na przykład o tytuł, to on jest tu automatycznie pobierany z produktu, więc nie ma potrzeby wpisywać go ponownie. Tutaj Jeżeli chodzi o kategorie, to wpisujemy ręcznie, ponieważ może być przypisane do kilku kategorii. Nie zawsze jest potrzeba, żeby wyświetlać to na zasadzie dokładnie takiej, jakie są kategorie, bo mogłoby to bardzo szybko urosnąć na tyle, żeby się nie zmieściło w jednej linijce, dlatego to jest tekst zarządzany ręcznie. Tutaj cała ta góra właściwie dynamicznie się dzieje, ponieważ tutaj mamy chociażby opinię, to jest gotowy moduł do opinii, tak samo opis jest pobierany z tego prostego opisu. Tutaj mamy też grafiki mówiące, gdzie można pobrać daną aplikację. Tu akurat dla pytaków mamy, wiadomo, informacje o nagrodach, możemy to w razie potrzeby usunąć krzyżykiem. Tutaj część dodania do koszyka, jest tutaj również lepiej nic nie robić. Po lewej stronie dodawanie zdjęć, które załączyliśmy też w tej części produktu prostego. I tak naprawdę dopiero edycję rozpoczynamy tutaj. Tu mamy dokładnie tak samo jak na stronie głównej teksty, które można dowolnie edytować. Zawartość pudełka, tutaj lista, klikamy, możemy sobie śmiało zmienić opis. Tak samo do pobrania, tutaj mamy instrukcję obsługi, wybieramy opcję odnośnika i wybieramy do czego, do jakiego pliku ma docelowo to kierować. Tu kolejne elementy, tak samo do zmiany, tekst dokładnie jak w Wordzie. Film na YouTubie, również tutaj klikamy na edycję. Odnośnik do YouTube'a można również z Vimeo, Dailymotion albo z jakiegoś własnego hostingu. Żaden problem. Opinie klientów. Tutaj te opinie klientów są to opinie przypisywane w panelu administracyjnym i one są właściwie zrobione tutaj dynamicznie, przy czym możemy sobie zarządzać troszkę tymi opiniami. Tu sobie w oddzielnym oknie pozwolę otworzyć, w którym to się miejscu dzieje i co tak naprawdę możemy filtrować. Tu po lewej stronie mamy opinie klientów.
Tu mamy kilka opinii testowych i te opinie nie tylko możemy w prosty sposób dodawać, jak także możemy przypisywać je do kategorii. Może być tak, nie musi, bo możemy chcieć przy każdym produkcie wyświetlać na przykład wszystkie opinie, ale może być tak, że będziemy chcieli wyświetlać na przykład dla pytaków tylko z kategorii Family albo z kategorii Kids. Wówczas tutaj wybieramy Include by Term i następnie tutaj sobie wpisujemy powiedzmy Family, bo tu kilka znaków musi być, a i kategorię produktów Family. Wówczas wyświetlą nam się tylko i wyłącznie opinie klientów właśnie z tej kategorii. Tu także możemy zarządzać, czy ma być tylko z jakiegoś okresu konkretnego, jaka ma być kolejność według daty, czy według tytułu i sortowanie, czy rosnąco, czy malejąco. Dobrze, część zobacz również jest generowana dynamicznie, ale możemy tutaj również zarządzać chociażby kolejnością czy kategoriami, które mają tutaj się pojawiać dokładnie w analogiczny sposób jak w tym elemencie powyżej. Wróćmy teraz do listy produktów. I teraz tak, tu mamy grę wstępną. Jeżeli chodzi o samą edycję w Elementorze, wygląda tak samo, więc może pokażę tylko, czym się różni tutaj w edycji na podstronie prostej. Tu mamy informację, że jest to produkt z wariantami i tu po lewej stronie mamy informację o wariantach. I tutaj już mamy dodane dwa warianty, Basic i Deluxe. Te warianty są dodawane na podstawie atrybutu, który się nazywa rodzaj i tutaj mamy do wyboru dwa. Jeżeli będzie tego więcej, albo ten atrybut będzie w jakiś inny sposób nazwany, na przykład wiem, będzie różnica w, w ilości kart w grze, to wtedy można taki atrybut dodać sobie tutaj, nazwać go powiedzmy ilość kart. Tutaj bardzo ważne, trzeba zaznaczyć, że jest to atrybut dla wariantów i wówczas w wariantach wybieramy, że Powiedzmy, możemy kupić grę w zależności od ilości kart, nie wiem, z trzema, pięcioma i dziesięcioma. I wówczas tutaj tworzymy właśnie takie warianty o tych konkretnych nazwach. Każdy wariant ma swoją cenę, można podać też cenę promocyjną, dokładnie tak samo jak w przypadku produktu prostego. Stan magazynowy, wagę, wymiary, dokładnie te same dane tutaj można uzupełnić. Cała reszta tak naprawdę dokładnie tak samo i tak jak wspominałam tutaj logotyp, który się wyświetla w kategorii, jeżeli ten produkt jest wybrany jako, jako okazja specjalna. Wrócę znowu do produktów i pokażę jeszcze produkt z P D F-em. On tutaj, tutaj wchodzimy w edytuj w Elementorze. On tutaj tak naprawdę różni się tylko tym samym faktem pojawiania się P D F-a jako tej książeczki. I teraz tak, jeżeli chodzi o P D F-a, z tego co się orientuję, chcą Państwo mieć cztery pierwsze strony. Niestety system tu w żaden sposób nie umożliwia wycięcia tych podstron, więc P D F, który jest załączany jako tutaj przykładowy, chcąc nie chcąc musi mieć wycięte te pierwsze cztery strony, co zresztą można zrobić w, w dowolnym narzędziu do, do edycji P D F-u, więc myślę, że to nie jest problem. Natomiast tutaj jak wejdziemy, zajrzyj do środka, to jest właśnie ten element, który odpowiada za tą książkę. I tu jest użyte coś, co się nazywa deflip. Tu wklejamy tylko fragment kodu i już pokazuję, skąd go bierzemy. Po lewej stronie mamy deflip books. Tutaj mamy już załączony plik. Ja pokażę, w jaki sposób dodać nowy. Add new book. Tutaj dodajemy tytuł i wybieramy, że chcemy, żeby to był P D F. Następnie wybieramy albo z biblioteki mediów, albo dodajemy pliki z komputera. Załączamy, zapisujemy, opublikowujemy i po wykonaniu tych operacji pojawia nam się tutaj na liście i tutaj mamy shortcode, kopiujemy go tylko i wklejamy w to miejsce. I to jest dokładnie wszystko, co trzeba zrobić, żeby pojawił nam się tutaj dowolny P D F. Cała reszta analogicznie jak w przypadku innych podstron.
Dobrze, teraz pokażę może jeszcze, w jaki sposób zarządzać wpisami dla bloga. Tutaj mamy bloga. Sama ta podstrona jest generowana całkowicie dynamicznie na podstawie wpisów, które mamy w systemie. Natomiast jak, jak te wpisy dodawać, już pokazuję. Po lewej stronie przycisk wpisy. Tutaj jest lista właśnie tych wszystkich, które tu są dodane. Dodajemy nowy. I tutaj właściwie jest typowy, typowy Word. Tutaj nie ma żadnych dodatkowych większych zmian. Ten edytor nie jest taki całkowicie wizualny. Dodajemy tytuł. Możemy tutaj zacząć wpisywać tekst. Możemy dodać dowolne elementy typu obrazek. Możemy tutaj także wybrać o, więcej. O, tu jest element więcej, to jest bardzo ważny element, bo ten element mówi nam, w którym miejscu mamy odcięcie tekstu, czyli tak naprawdę jeżeli mamy zbity tekst ileś kolejnych akapitów, to w momencie, kiedy damy czytaj więcej, to ten tekst, który się znajdzie na górze, będzie tutaj, a ten, który znajdzie się na dole, będzie niewidoczny w tym miejscu. Po kliknięciu czytaj oczywiście pojawi nam się cały tekst artykułu. I dokładnie analogicznie tutaj możemy dodawać właśnie obrazki z biblioteki mediów, z dowolnego adresu U R L z internetu, albo wysłać na serwer z ekranu, z, z dysku komputera. Po dodaniu takiego tekstu możemy go od razu albo opublikować, albo zapisać jako szkic do późniejszego, do późniejszej edycji, albo późniejszej publikacji lub podejrzeć. Tutaj jeszcze mamy ważne elementy w dziale dokument. Czyli tak, tu jest bezpośredni odnośnik, który po dodaniu tytułu, zapisaniu automatycznie zmieni się na przyjazny na podstawie tekstu. Następnie mamy kategorie, czyli możliwość przypisania do konkretnych kategorii. Tutaj mamy na chwilę obecną cztery kategorie. Z tego miejsca możemy dodać nową kategorię, albo możemy to zrobić tutaj z kategorii pod wpisami, czyli wpisy i kategorie. Tu możemy zarządzać wszystkimi kategoriami, które, które tutaj są. Możemy dodać również tagi, żeby było łatwiej użytkownikom ten artykuł znaleźć. I wybieramy obrazek wyróżniający, który się pojawi jako miniaturka tutaj w, tutaj w tym artykule, w tym miejscu. Ponieważ dla wpisów założyliśmy trzy rodzaje wyróżniania, jest albo obrazek wyróżniający, albo galeria, albo film, to tutaj jeszcze jest możliwość załączenia galerii albo filmu. To z kolei robi się nie w tej prawej kolumnie, tylko tutaj na dole w opcjach wpisu. Tutaj podajemy link do filmu, na przykład na YouTubie, a tutaj mamy galerię, którą, którą tutaj można też zarządzać z biblioteki mediów albo dodawać pliki z dysku. Tu warto pamiętać o tym, że było uzupełnione jedno z tych pól, czyli albo film, albo galeria, albo obrazek wyróżniający, ponieważ system będzie wyświetlał wszystkie dane, które, które tutaj tak naprawdę otrzyma. Dobrze, pozwolę sobie wrócić jeszcze do kokpitu i pokażę jeszcze na koniec, w jaki sposób zarządzać sliderem ze zdjęciami. To się nazywa Slider Revolution po lewej stronie w menu. I tutaj mamy nasz slider jako slider jeden. Edytujemy. Na chwilkę trzeba poczekać, bo to jest dosyć duże narzędzie. I tutaj mamy podgląd naszego slajdu. U góry tutaj mamy wybór slajdów i tutaj możemy dodawać kolejne slajdy. Po prawej stronie mamy cały zestaw narzędzi do zarządzania wyglądem slajdu, czyli na przykład layout. Tutaj wybieramy, czy ma być na pełną szerokość, czy ma być typowym sliderem. Tutaj możemy podać tytuł, takie podstawowe rzeczy. I tutaj z kolei bardzo ważna rzecz to jest możliwość wyboru tła. I tutaj mamy background, wybrany obrazek z biblioteki multimediów. Następnie tutaj decydujemy, w jaki sposób ten obrazek ma być wyświetlany, czy on ma być procentowo na całą szerokość, czy ma być przycinany, czy ma być na całą szerokość strony domyślnie ustawiany.
Następnie, jeżeli chcemy tutaj sobie dodać elementy, to tu klikamy Add Layer i wybieramy z listy elementów i potem każdy element mamy tutaj cały zestaw narzędzi do zarządzania. Czyli na przykład tutaj mamy razem właśnie. Tutaj możemy nadać temu style, czyli czcionka, kolor czcionki, rozmiary czcionki. Tutaj możemy zarządzać pozycją. Oczywiście możemy to robić także tutaj przesuwając w dowolny sposób. Jeżeli jest potrzeba, to możemy dodać animację, reakcję na nasunięcie myszką, akcję. To jest cały zestaw narzędzi, dzięki któremu możemy, możemy slajdy dowolnie edytować. Analogicznie tutaj mamy też dodane te elementy, jak chociażby tekst, którym również możemy tutaj dowolnie zarządzać, i przycisk. Również możemy wybrać, w którą stronę chociażby ma się przesuwać tekst na przycisku, kolorystyka, tło, wielkość. Jeżeli chodzi o podstawową obsługę strony, wydaje mi się, że to jest wszystko. Jeżeli by się pojawiły jeszcze jakieś pytania, proszę o kontakt. Dziękuję.